No właściwie to nie wiem, co powiedzieć, bo ten, ten, ten rok, sytuacja, w jakiej się znajdujemy wszyscy Polacy i, i w ogóle świat, sytuacją, która panuje, no jest bardzo sytuacją ciężką, niebezpieczną. To jest historyczna impreza, czterdziesty drugi Puchar Polski w kolarstwie szosowym dla kategorii junior i w kategoriach młodszych eliminacje do Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży. Sytuacja, jaka, jaka panuje w Polsce i, i na całej kuli ziemskiej, no wszyscy doskonale teraz słuchają, wiedzą, jak jest. Nasze władze rządowe uwolniły y, troszkę w sporcie, że, że możemy od czerwca już, już trenować, działać i, i ta młodzież naładowana właśnie dzisiaj miała taką próbę tutaj przetarcia po, po można powiedzieć, po przedłużonej zimie i, i, i pandemia, która nas po prostu wstrzymywała z, z prowadzeniem normalnych zajęć, jak do tej pory to się, to się odbywało. No, z, nie dojechali wszyscy zawodnicy z Polski ze względu na obwłaszczenia, jakie, jakie są, że zgromadzenie nie może przekraczać pewnej ilości ludzi. Stąd, stąd ta impreza jest, uważam, w takim skromniejszym wydaniu, jak do tej pory zawsze było. Mimo to czołowe nazwiska tutaj nas dzisiaj zagościły w Koziegłowach. Dzisiaj, dzisiaj no, podkreśleniem było w tych najmłodszych kategoriach, że gdzie Śląsk, że tak powiem, raczkuje, rozwija się, idzie, idzie do przodu. No, wszystkie tytuły, generalnie dziewięćdziesiąt procent to zostały na, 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 na Śląsku. No. No cieszy, cieszy bardzo z tym, że tak jak mówię, no jest, jest sytuacja, tak wszyscy jesteśmy w ogóle spięci tą sytuacją i, i, i niepewny każdy dzień następny, co jest. No to też się przenosi na, na zawodników, to, to wychodzi z rodziny, wychodzi z klubu, ze szkolenia, no i w sumie jakoś sobie radzimy, nie? Przy wsparciu władz, z tym śledzimy bardzo i oczekujemy, kiedy, kiedy, kiedy będziemy mogli, że tak powiem, pełną parą ruszyć i, i, i startować już na, na sto procent. Sytuacja, jak, jak Państwo widzą, obserwują w kraju, poprawia się z dnia na dzień, no i my też na to, na to liczymy, trenerzy, sportowcy. Ja powiem, że w tym okresie takim trudnym w ogóle w naszych sekcjach na Śląsku wzro-, wzrosła frekwencja młodzieży uprawiającej tą dyscyplinę. No każdy klub gromadzi już, już cyfra z przodu jest dwa, no to jest dużo. Jeżeli ponad dwudziestu zawodników, pomijam szkółki, znajduje się w sekcjach kolarskich, no to już jest duża rodzina. Duża rodzina, z dużej rodziny można osiągnąć spore efekty i wyniki, co potem będzie się przekładało na, na imprezy europejskie i światowe i na pewno na, wyższy, na najwyższy poziom sportowy w imprezach kolarskich w Polsce.